Placko wieża granie. Lecimy sobie z ostatnim poziomem z drugiego piętra i potem lecimy już na trzecie. Jakoś ponuro, panie. Co jest? Niby jakieś cmentarzysko czy inne dziadostwo, a wygląda w sumie jak wszystko inne, tylko tutaj dechy są dziwne. I muzyka ponura? Ją, Jezu. Co jest? Chłop, deskorolka! <laughs> Starcorolka, truposz pod nogami krzyczy. A, czekaj, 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 bo ja nie mogę skakać z nim. Tam podczas ucieczki tylko można. Nie wiem, to chyba po prostu chodzi o to, żebyśmy się go nauczyli, jak on działa. Ale śmiesznie, duszek pieczara, panie. O, co? Ej, zostałem duchem, panie, co jest? O, mogę sobie tak się przemieszczać. Ty, mordo, ratuj! Dziękuwa, byku. Co mnie zawsze uratujesz? No jak tam dojść? Tak na pewno, nie? Wygląda to trochę podejrzanie. Nie. Duchem! Duch, przecież, że duch. Ej, czym ty jesteś, panie? Duszka, nie wyszło, teraz wyszło. O Jezu! I myk! Okej, tam jest gościu z kanapką, ale tylko z drugiej strony można podejść. Czekaj, no mogę ja tu jakoś wleźć? Nie z tej strony chyba. Pieczaro duch! O, to są jakieś specjalne jeszcze marchewki. Duchowe. Chmurki jakieś. A że one są tylko w tej formie. O, a tego gościa mogę w ogóle rozwalić, tak o, po prostu. A teraz jakiegoś speeda miałem czy coś. A nie mogę tu wrócić? Kurde, tam jeszcze były jakieś zasoby. Tu masz tylko drugiej strony, czyli tu musi być gdzieś tajne wejście jakieś. Aha, tędy, tu. Tu duchem trzeba wlecieć. Chodź tu, ziomuś. I myk. E? Nie? Czekaj, czekaj, czekaj. Aha, muszę marchewkę zebrać, żeby boosta dostać. I teraz jestem szybszy i teraz mogę rozwalać jakieś rzeczy. Na przykład te klocki. O, ale fajno. Ej, ciekawa mechanika. Że jakby on się rozpędza takimi marchewkami. A jak się zatrzymam, to nic się nie dzieje, nie? Tak, dalej mam speeda, super. Ty, ej, fajne. Właśnie mi się bardzo podoba, że w tej grze na każdym poziomie jest całkowicie nowa mechanika, że jest całkowicie coś nowego. A może... Nie, nie mogę cię uniknąć. I myk! I myk! O, to już on! Ale czekaj, tu jeszcze coś można. Jeszcze można tędy przejść. Ale to chyba podczas ucieczki. Tak, to jest do ucieczki. Dobra, i myk! Przepraszam cię, panie Guter. A i teraz ucieczka jako duch? Ej, ale fajne. Bziu, bziu, fajnie jak jest podczas ucieczki specjalna mechanika. I myk! I pyk. Dobra, teraz wracamy się z powrotem. Myk, tu w dół, skaczemy w dół. Lecimy do góry. No nie, nie wyszło. Tu, lecimy. Hop. Ej, co jest? Guter, ty! Starcorolka! Nie, trzeba było skoczyć. Weź zjeżdżaj, chłopie, co ty?
Ja rozumiem, że ja cię zabiłem, ale ty mnie nie goń! Co jest? Ty mnie nie bierz tu go... Nie, nie bierz mnie go. Ja czekałem, aż on przyjdzie, żeby go wyminąć. A nie trzeba jednak. Nie goń mnie! Co jest? Chłopie! Ej, wkurza się chyba. Chyba jest szybszy. Dobra, lecimy tu. Weź, znikaj, znikaj. Tu mnie nie dogonisz, nie? Dogonisz mnie. Dobra. Nie, nie, nie. W drugą stronę. Pyk. Dobra, zarąbiście, zarąbiście, zarąbiście. Hop. Chciałem ich więcej rozwalić, ale nieważne. Siup. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Pyk, pyk, pyk. Lecimy w dół. Miało być trochę wcześniej. Myk. Dobra, nie jest źle. Ty, ej, sekretu w ogóle nie mam. Tylko jednego znalazłem. Bo... Raz, pierdzielamy. Jedna marchewka już znaleziona. Druga. Dobra, teraz mogę ich rozwalać? O, dostałem achievementa. Chyba że za zabijanie duchem. Nie wiem. Myk, myk, tu jest kolejna. Teraz spierdzielamy przed gościem. Uciekamy dalej. Już mamy koniec zaraz. Muzyka się zmieniła. Chyba. Albo i nie. Nie, po prostu długo tu jestem. Dobra. Nie, nie, nie. Dobra, hop. A on mnie już nie goni. O, jestem na końcu. Jest. Uciekamy. Okej. Nowe ubranko? Chef task complete. Kurde, ty. Zabij co najmniej 20 przeciwników na tym poziomie i uniknij dotknięcia John Ghosta na tym poziomie. Aha, dobra. Czyli dwa achievementy. A za co te nowe wdzianko? 1000 enemies. A, okej. No to panowie, lecimy tu. Ale soundtrack tu kosi, panie. Krusty Cove, a, jakieś pirackie. <laughs> Ale soundtrack dowalony, panie. O, to są jak te dziadygi, tylko takie trochę już spasłe. Nawet się ruszać nie mogą. Jak twoja mama. <laughs> Nie, rozwala mnie ten soundtrack. Aha, tu jest kółko, dobra. A, tak coś myślałem, że coś tu musi być. A tu na górę jakoś można wlecieć? No można, pewnie, że można. A ty... Ej! I myk! Nawet nie wiem, w co wleciałem. Czyli tam był ananas. Chłopie, wracaj na pizzę, co ty? Uuu, tu speeda dostałem od razu.
Czekaj, tu można... A właśnie, nie zabrałem tego ziomka ostatnio. Nawet sekretu nie znalazłem. Lipa straszna. Stwierdziłem, że na razie nie chcę tryhardować, po prostu sobie wezmę sobie, porobię te poziomy tako, żeby... O! O to chodzi! Ja się zastanawiałem, jak on w ogóle ma bić. On bije od góry. Doszedłem do wniosku, że jakby tryhardowo robił P wszędzie, no na bossach będę. O! Czekaj, tu trzeba się rozpędzić! Tak? O to chodzi. Tak, jesteś jak Jezus na wodzie. Jak będę tryhardowo, to te zwyczajne poziomy potem będą dla mnie zbyt łatwe, tak mi się wydaje. O! <laughs> Także będę tylko bossy robił na P. A tak to na razie nic. Ale fajne, ty. Ej, bez kitu. Jak ten krasnolud. Nie, nie w tą stronę. A, muszę przestać się toczyć, dobra. No i koniec zabawy. A co ty będziesz we mnie strzelał? Czym? O, zwykłymi takimi. Bo wcześniej to bombami rzucali. O, ale śmieszne. Tu jest ziomeczek, tam na górze to wygląda, jakby coś tam miało być. Oczywiście, że coś jest. Okej, teraz trzeba tu. Myk. I myk, i myk. Nie, nie w tą stronę. Aha, muszę wszystko od nowa, okej. I myk, i fajno. <laughs> Co za debil. I ziup. I ziup. Ale fajne. Nie, naprawdę zarąbiste. Czekaj, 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 nie tak. I pyk, i pyk, i pyk. Ale fajne. Zupełnie inna mechanika. W ogóle wiecie, że soundtrack Pizza Tower był nominowany do soundtracka roku na Steamie? No, ale niestety nie wygrał. Czej, czej, czej. Co ty, co to? Co to, co to? Ej, ziomuś, gdzie z tym bakłażanem? To się zamknie jakoś? Pewnie podczas ucieczki będzie się zamykać. O, ty, strzela we mnie bakłażan, co jest? Co za złamas? Nie! Zostaw mnie, Jezu! Czyli do góry? Nie, tam się nie da. Myślałem, że jakiś sekret może. On w określonych miejscach strzela. Whip! Dobra, jest, jest, jest. Nie, nie, weź speedrunner, weź speedrunner. Chłopie! No przecież byłem szybki! Chłopie, zostaw mnie! Tu, tu, tu! A, wślizg. O Jezu, co jest? Ale akwapark! <laughs> Ja teraz nie oberwałem od nich. Ale śmieszne. I myk. A ty co? A, ciebie złapać nie można. A jak zrobię tak? Nie, też nie zadziała.
<laughs> Nie no, rozwala mnie to. Kurde, weź tu już. Coś tam, coś tam, Mr. DJ. <laughs> Nie. A jakbym zrobił tak? Też nie zadziała. Ty, a weź strzel w niego. Nie wiem, co mam zrobić. No, to chodziło. Oczko, no pewnie, że oczko. Myk. No tak. No, trzeba to zrobić kilka razy. A styknie mi czasu, jakbym robił P? I myk. Nie! Dobra, dobra, jest git. Czy, nie, nie, tam coś było, tam coś było. Pyk! Nie, pyk! I pyk! Zwierzę, chłopie. Myk! A w sumie mogę tu przejść też tędy. Czyli nieważne. Uy! Dobra, spierzamy, spierzamy. Na speedzie. Siup? Nie, chyba nie. Ziup! Ziup. I w drugą stronę, hop. Nie tak, nie! Mogę się po prostu przestać rolować. Okej, jest git. Hop. I myk. Oj, to jest elektryczne. Dobra, nieważne. Robimy to normalnie. Tam jakiś prezent jest w ogóle? O co chodzi? Nie, tu trzeba beczkę! Co? Oddaj mi beczkę! No Jezu, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie. Hop. W drugą stronę, pyk, pyk, pyk. Nie, no chłopie, Jezu. Znowu będą pisać, że boli jak gram. Chłopie, w drugą <laughs> stronę źle się odbijasz. O mój Boże. Nie, ty nie odbijaj się. Błagam was. Nie patrzcie na to. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ja umiem grać w gry, umiem. Ziup, siup, siup, siup. Nie odbijaj się od tego! Skąd wyście gniazdka wytrzasnęli? Dobra, jest git. Nie, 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 nie wracaj się tam. Myk, dobra. Jest okej. Prezent, a prezent na górę mnie wywala. I tu jakiś kurde bakłażan będzie we mnie rzucał. Znowu strzelał. Weź ta znikaj ta. A to się zamknęło jednak. Dobra, bakłażana nie ma. Mnie też zaraz nie będzie. Dobra. O, beczkę mam. Nie zauważyłem w ogóle. O, teraz w dół. O, no mi podłogę rozwala. Ej, zarąbiście, gościu.
Dobra, dobra. Ej, to jest łatwe, jak po prostu trzymam jeden guzik i tyle. Rozpierdzielamy. No tylko początek nie był taki łatwy. Myk. Myk! O, tam jest... Dobra, czyli i tak chcę tam wejść. Myk. Exit, exit, exit na dole. Myk! Pyk. Kurde, 19 sekund! <laughs> Bez lapa! Bez lapa, ja to ledwo robię. Dobra, zrobione. Jezu. <laughs> Bez lapa. Dostałem A. I tak. To było tak badziewne. Jezu Chryste, co ja zrobiłem? Ale mamy wszystkich! Czekaj, chłop kosztuje 250, nie? Następny poziom. 200! O, ty! W następnym odcinku robimy bossa! Robimy, nie wiem, mini golfa. Także w tym odcinku to tyle, może do zobaczenia, siema!